Też niesamowite, świecące się, błyszczące włosy siwe.
Siwe włosy.
No po prostu widzicie, to jest ten stres od standoffa, widzowie.
Tak, wypalenie zawodowe.
Podefuje gość. Dawaj, na daleko.
Nie!
Musisz, musisz, to presja.
Chłopie, ty się zastanów.
Nie da się! Skrzynka mocy! Wycofaj!
Boję się. Weź mnie.
Żołnierzu, wracaj!
Wracam, uciekam. Konkurs na kosę już wystartował na moim Instagramie. Co trzeba zrobić, żeby wygrać? Wchodzisz na mojego Instagrama, zostawiasz followa na profilu, zostawiasz serducho pod tym oto i zdjęciem, piszesz komentarz o treści Odra, a wyniki będą już 5 lipca. Każdy ma szansę wygrać, a więc powodzenia. Halo, halo, siemaneczko, z tej strony w dzisiejszym fascynującym materiale wraz z Młynarzem zbliżymy się na fascynującej i niesamowitej prowincji na 8 widzów, którzy mają 1 HP. My tylko same M40, a widzowie 1 HP. Siema sąsiad.
Siemaneczko, siemaneczko.
Witam ciebie. Jak się zapatrujesz na ten materiał, stary?
No czuję, że będą emocje i słabe akcje. Bo jak wybiegną w 15, to już będzie po nas.
Ostatnio sąsiad podwoił gorzałe, dlatego powiedział 15, gramy na 8. Słuchaj sąsiad, ja lecę na mida. O, dawaj go, no scope'y.
O nie! Jest!
A, i w ogóle widzowie to ten, my same no scope'y lecimy.
Plecy!
Co jest? Gdzie? Gdzie plecy? Chodź tutaj widzu, gdzie ty jest?
Co jest? Skakać mogę.
Dobra, Essa, ja uciekam. Elo, dawaj ich, dawaj, nice! Klep ich tam, kurde mele, leży.
Boję się. Uciekam.
Dobra, chodź tutaj widzu.
Gonicie, gonicie.
Mam pakę, stary! O, ale tam robisz. Dobra, wiesz co?
Ale się spociłem.
To ja zaplantuję pakę i lecę po...
Ty, ale mam plana. Później to zrobimy, jeśli to działa.
Jakiego?
Pamiętasz taktykę z jednego odcinka?
No dobra. Jakiego?
O tu ten bus na to?
Ty, no! Trzeba to robić. A widzowie, jeszcze o tym nie powiedzieliśmy, ale zostawcie łapeczkę w górę i subika z dzwoneczkiem po to, abyśmy wbili 22 tysiące subskrypcji, ponieważ to jest 21 tysięcy wbite. Bardzo wam dziękuję, a także i pewnie sąsiad jest dumny, ponieważ też się do tego przyczynił sąsiad. Jak ty na to reagujesz, stary?
No pewnie jestem dumny w 100%. Lecimy po 30.
Zostaw łapkę i suba o Habiego.
Let's go do this!
Na karku.
Ej, mit jest! O, ale leży. Ulala, nice, dobra. Lecimy dalej.
Jest gościu. Uważaj.
Uuu, <laughs> let's go! Ja splantuję.
Dwóch na szorcie. Dwóch na szorcie.
Mamy czterech widzów. Mamy czterech widzów, dobra.
A co tam się z tobą dzieje?
W nogę.
O, ale leci, ale leci.
Ale to co?
Patrzcie to. O kurde.
Ty, paka jeszcze jest.
Ja mam 80 HP.
O!
Ty, dwóch typa zostało.
O nie.
Dobra, kurde, widzu.
O.
Widzu, dawaj, chodź tutaj. Dobra, no nie mogę trafić, stary. Co jest? Dobra, leży.
O.
Nie!
Ty, a kącik właśnie zaraz ten, kliknie. Pa.
Nie może kliknąć.
Taka ciekawostka, my dzisiaj się z sąsiadem widzieliśmy, było całkiem sympatycznie, miło, fajnie.
No pewnie, trening zrobiony.
Jak najbardziej.
Nogi pracowały, kondycja siedzi. Więc pamiętajcie o aktywności, żeby nie być później wielkim grubasem, który ma zaparcia.
To lepiej, moi drodzy, grajcie w standoffa na świeżym powietrzu.
Paradoksalnie to głównie dieta, proszę pani.
Ty, ale się tam oblężyli, stary.
Ej, dwóch! Ja mam 12 HP!
12 czy 20? Ty, co jest?
12.
Dobra, Essa, lecę, lecę.
Nie!
Nie ma mnie.
Zgniótł mnie.
Ty, patrz, jak mnie gonią.
Oni są szybciej. Oni mają plus 10 do speeda, pa. On ci już zjadł.
O, pa. I, o kurde.
On ci... <laughs>
O kurde, 80 HP. Dobra.
Jak grzybki w Mario. Dawaj go.
No nie!
Oj.
Pobili mnie. Ale widziałeś, stary, jak w Mario normalnie skakałem nad nimi.
Nie no, kosa. No, jak grzybki w Mario. A nie, sorry, to nie grzybki były. To były muchomory.
Grzybki halucynki?
Tak.
Macie tą kolkę jeszcze?
My na przykład teraz urośniemy, bo patrz, my, słuchaj, dla nas grzybki to są widzowie. A gdzie są widzowie, tam jesteśmy my.
On został. On został.
O kurde, ole wyrwał Malik! Jak to chyba Montana.
Wystawię na 5 kilometrów strzelam do nich.
Chodź tutaj, widzu. Gdzie ty lecisz? O kurde, Bela, ale tutaj dostałem dziaba.
Ej. Dawaj go.
Ale leży, o widzu.
Dobrze.
Ej, dwóch typa zostało.
Ale ma
Dobra, ja tutaj no skopa spróbuję daleko.
Bo jeszcze, że od pleców jeden będzie.
Ale wyrwał strzała.
Ostatniego w podskoku trzeba.
Dobra, to w podskoku, dobra, dawaj. Lecimy. Ty, na bombsite tak jakby tam pójść?
Kurde, nie mogę przejść.
Zobaczyć, gdzie jest ostatni.
Zablokowałem się.
Ty! Ej, to dwóch żyje, dobra, dwóch żyje. To nieważne.
O, to każdego ma po jednym. O, jest tu. Jak to od góry zrobić?
Dobra, elo! Ty 8 HP mam. Ty, ale lager. Co jest?
O, jest! Zabiłem.
Wiesz co, to trzymaj moją snajperkę, trzymaj, trzymaj. Wejdź ze skinem.
Uuu, panie.
No zobacz. Naklejeczki, boom.
Ale będzie siedzieć. Rano skop. Aż w powietrzu się zawiesiłem. Ten skin dodaje coś. W ogóle zauważyłeś, że oni mają medale?
No skin, no ja ci mówię.
I lider jest na czele z nowym medalem? To jest coś fajnego.
No, a tu w ogóle ładnie wygląda. Widzowie, którzy biorą udział w odcinku i widzowie, którzy mają te medale, które widzicie teraz na tym.
Ło! 30 metrów.
Adaś Małysz, 103 metry. Uuu. Ale wyrwał. Nadzieja w tobie, jak to mówią. Uuu.
Ło!
Nam idzie coś.
Kurde! Ja mam 12 HP. Nie mogę.
Ale tam cię, kurde, stłamsili.
Muszę uciekać. Muszę uciekać. Muszę uciekać.
Nice.
O nie, dawaj go.
Musisz go. Jest twój. Jest twój, nie może wygrać trzeciej rundy.
O nie, pa. Ty.
Ale rozgrzewa palce sąsiad. Patrzcie, tak właśnie trzeba się rozgrzewać w standoffie, jak sąsiad. Ty musisz go stawić. Musisz. Nie możesz schybić, dawaj go. <laughs> Dawaj go, kurde.
No ławce siadłem.
A wiecie co, dzisiaj sąsiad już symbolicznie, majestatycznie przekazał mi na dłonie dwa banany. Nie wiedziałem, o co chodzi.
Właśnie.
O co chodziło z tymi bananami? <laughs>
To był nasz miejscowy rytuał tak zwany. Bo zawsze jak Hubert przyjeżdża, raz mu dałem banana, bo pytał się, czy ma, żeby coś dobić kalorie, a ja przyniosłem mu tego zbawicielskiego banana.
Banana.
Dlatego teraz już zawsze jak przyjeżdża, to daję mu na drogę banana. Jak mamuśka opiekuńcza.
Nice.
A widzicie? Tak sąsiad powinien dbać o was wszystkich, widzowie.
No uważaj, leci.
Co jest?
O dobra.
O, tak jest. O kurde bele. On jest niemożliwy. Ale wracając do tematu, to Wilczek leży elegancko.
Ej, patrz, jest, jest. O, dobrze.
Ale wracając do tematu, to takiego właśnie powinniście mieć sąsiada, tak jak ja mam, kurczę.
Pieniądze będą.
Mój sąsiad to istna maszyna, tak jak nawet się nazywa maszyna. Ma piękne tutaj, widzicie, piękną maskę, też niesamowite, świecące się, błyszczące włosy siwe.
<laughs> Siwe włosy.
No po prostu widzicie, to jest ten stres od standoffa, widzowie.
Tak, wypalenie zawodowe.
<laughs> Wypalenie zawodowe w standoffie. W tym standoffie to jeszcze musisz dokładać, a nie kurde.
Kurde, ty, ja próbuję teraz tylko headshoty strzelać z tych noskopu.
Tak. Wow, ale dostał strzała w ogóle, kurde, ty ma, chłop się nie pozbierał.
Matko, czemu ty nie jest takie celne? Trzy głowy poszły.
Same głowy to jakiś chyba challenge robisz, kurczę, na tych M40.
No właśnie, jest! Ty plecy masz.
Ty stoi, stoi, halo, kumplu.
Nie! Challenge się popsuł.
O nie! Jesteśmy zgubieni.
Znik.
Ty jest w sajdzie.
Fajnie jest. Ło!
Wow, nice.
Ale dostał.
A ty go musiałeś w strzelinę?
Szczelinę. W szczelinę. Może na kucaka to jeszcze zrobił. W locie na kucaka na bez skopa.
A w ogóle ty masz teraz taką fajną czapeczkę, taką ładną. Ty wyglądasz w ogóle jak włoski gangster teraz.
<laughs> Włoski gangster. No ze skautem to ja dużo narobię jako włoski gangster.
Nie no, to niemożliwe.
Długodystansowiec. Ale się schował.
O stary, to jest krótko. To jest krótko w sajdzie.
Nie.
Zaraz dojadą. Nie możesz. Ale tutaj, ile masz KP?
Jest. Głowa. Ej, ja mam plan. Będziemy bronić tej paki.
O, leży jeden.
Leci.
Dobra, dawaj. Kurde, on się tutaj widzą. No i gdzie ty jesteś?
Zaraz mnie dojadą, kurde.
Ty, we dwóch tu są.
Dobra, no scope musi siedzieć. Musi siedzieć no scope.
To by nic nie dało.
Nice, jeszcze jeden. I tutaj jeszcze chyba defuje gość. Dawaj, na daleko.
Nie.
No tak średnio bym powiedział, tak średnio.
Musisz, musisz, to presja.
Chłopie, ty się zastanów.
Nie da się! Nie da się! Skrzynka mocy! On jest w Matrixie, on pewnie się zmolekułował z tą skrzynką, dlatego nie przychodziło to.
Co się stanie z tym kogutem?
Myślę, że go sam gotuję po afrykańsku.
Chodź, może tutaj zrobimy busa o tutaj, na tym.
O, no, no. Ty, czekaj, bo oni tu są.
Tylko to... Dobra tam. Pa.
Czy, chodź, chodź.
Tutaj, tu, dawaj, skacz na mnie.
Nie, czekaj.
Dawaj, dawaj. Ty, podjeżdżają.
O, 15.
Ty, nade mną. Leży jeden.
Matko.
Dobra, Wizu, co ty tutaj kminisz? No Wizu, zostaw mnie.
Miota nim jak szatan!
Ty, co tutaj siedzi? Ty, on w ogóle siedział, przy siedział, teraz leży. Ale ten no scope leci. Dla widza. Ło, łapkę w górę zostawcie, widzowie.
O, dobrze. Ej, ja obmyśliłem tę taktykę, jak byłem w profesjonalnej drużynie. Taktyka wąż. Patrz. Oni poszli na A, a my idziemy. Patrz, oni nie wiedzą. Dobra, da jeden dał info, ale to nic.
Dobra.
On wie, że jest ten wąż kąsi i on się wystraszył, uciekł.
<laughs> Kąsi, bo leży jeden.
O, dobrze.
O kurde, jest tutaj Wizu.
O!
Nice.
O nie, plecy! Ale dobra, oni zrobili naszą taktykę. Oni węża od tyłu zjedli, jak Azjaci. Oni szybkiego orła zrobili. Orła białego.
O. Ty, ej, wiesz co, chodź może.
Rush B. Ty. Zróbmy ich taktykę.
Szybki orzeł. To będzie stary lecący orzeł. Dobra, elo, lecimy stąd.
Nie, i lecimy.
No, szybki orzeł się wycofuje, elo. Szybki orzeł się wycofuje. <laughs>
Czy to jest możliwe?
Stary, uciekaj! Uciekaj stąd.
11 HP.
Uciekaj stąd.
O!
Goni mnie jakiś psychol.
Nie!
Dobra, nie ma mnie.
Nie trafiłem. Nie mogłem się obrócić.
Nie ma mnie.
Nie mogłem się obrócić.
Nie ma mnie.
Ale w ogóle właśnie mnie dobrze ten widz mi przypomniał. Od razu mi się gra dzieciństwa przypomniała ten Duck Hunt. Coś tak strzelało, kurde, do kaczek na telewizorze.
Ej, sąsiedzie, dawaj na B, szybki plancior i bronimy planta z daleka.
O, dobra. Ty jakiegoś boosta wymyślił.
To jest dobre, nie? O kurde, jaka narnia.
O!
Dobra, ja plantuję. Ja lecę z plantem.
Zostawiam cię.
Ja lecę z plantem.
Odkąd?
Mnie to nie obchodzi. Co jest grane?
Ty masz tam przesrane masz.
Nie tak!
Wycofaj.
Boję się! Weź mnie!
Żołnierzu, wracaj.
Wracam, uciekam. 12 HP mam.
Ty, czekaj, bo oni się tu... Znowu ta skrzynka. O dobra, udało się.
Generale, musisz odbić bombę.
U.
Ło, ale idzie!
U.
Strzały, dawaj!
U.
Generale, 360.
U. U.
Uuu, dawaj, jeszcze kilku. Jeszcze dwóch.
U.
Nie da się. O, dobra.
Brawo, sąsiad!
Zakręci się. Daj tego skina, w tym skinie lepiej się działo.
2 hours later.
Po każdym fragu wymieniamy się bronią. To ja czekam na zmianę.
Jednak nie. Chodź tu.
Jak zrobisz? Jak zrobisz, to rzucasz mi. Dawaj, dawaj, trzymaj.
Masz.
Dobra, teraz.
Dwóch jeszcze.
Kurde wele, na midzie są.
Mida zabij.
Dobra, masz, dawaj.
Masz.
Trzymaj.
Chodź shorta.
Shorta, idę. Idę. Masz ich tam, dawaj.
Masz.
Dobra, dawaj, dawaj, trzymaj. <laughs> Przejął ci broń.
Mojego skauta! On ma mojego skauta!
Przejął. Dobra, masz. Ty, gdzie? Rzuciłem skauta.
Gdzie?
Dobra. To tutaj, masz, trzymaj, trzymaj.
Dawaj. Dawaj. Jest.
Co jest, kurde? Ty, leży M40. Lecę plecy.
Dobra, pomogłem ci.
Ej, ej, dawaj skauta.
Nie plecy. A, właśnie masz.
Dawaj skauta. Trzymaj. Dobra.
Dawaj go.
Let's go!
Jest!
Brawo!
Dobrze. Dobrze.
Let's go. O kurde!
Ty, czekaj, bo mi wywaliło.
Dobra, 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 dobra.
Dobra. Dawaj go.
Lecę, lecę, stary. Nie zatrzymuję się.
O nie, ja masz 15 za sobą.
Wiem, widzę. Kurde, nic nie mogę zrobić.
Mam 80 HP.
Dobra.
Może być.
Skin dodaje plus 15 do skilla. Pamiętajcie, widzowie, jeśli nie macie skilla do M40, to ewidentnie musicie nabyć.
No jak nic.
Nawet kupcie za 0,10 gold, nawet za 0,05 możecie kupić. Nie wiem, czy są takie w ogóle. Są takie?
Chyba tak. Nawet ja miałem być.
Ej, zagrajmy może na cicho, co?
Cała runda kucaka?
Oni już wiedzą. Leży jeden, dobra.
O, o.
Ja lecę z plantem, stary. Nic mnie nie powstrzyma.
Dobra, ja patrzę.
Albo powstrzyma mnie widzu.
Ja plecy patrzę. Lecę do ciebie.
Dobra.
Trzymaj się.
Czy zaplantowałem?
O dobra. Dawaj jeden w tunelu kampimy.
Jedź na mnie, patrz.
Na pakę. Leży.
A, na daleko. Na daleko, dobra.
O nie, plecy dwóch. Leży.
Leży? Dobra.
Niech se defuje.
Niech defuje, a my tutaj będziemy siedzieć.
Gdzie jest reszta? Ja patrzę plecy, ile jest?
Ty.
Jeszcze jeden.
Został ostatni.
Ostatni Mohikanin.
To jest jakiś aborygen. Dawaj go. Dawaj go. Widzu! Widzu, szłam ci pomiędzy nogami.
Dobra.
Brawo, sąsiedzie!
Dokonałem tego. 60 fragów. Ja w życiu tyle na oczy nie widziałem.
A my wam, widzowie, bardzo dziękuję za ten materiał. Dziękujemy, że dotrwaliście do samego końca. Jeśli dotrwaliście do samego końca, napisz hashtag koniec. A my wam dziękujemy. Trzymajcie się i do usłyszenia. Hejka!
Siemano.